Etap kończący się w Brioude, dziewiąty etap wyścigu Tour de France, zawiódł nas, proszę Państwa, do Owernii, krainy wulkanów. Malutka mieścina to Brioude, 7 tysięcy mieszkańców. Stąd pochodzi i znakomity kolarz Romain Bardet, czołowy kolarz zawodowy we Francji, ten, który był i drugi, i trzeci w klasyfikacji generalnej wyścigu. No i cała Francja kolarska przynajmniej oczekuje, że ten Bardet wygra wreszcie Tour de France, bo ostatnim zwycięzcą Tour de France był już dawno, dawno temu, w 1985 roku Bernard Hinault. No i Francuzi od tej pory czekają już na zwycięzcę wyścigu. Miasteczko organizuje liczne festiwale kolarskie i nie tylko, bo jest z jednej strony festiwal kolarski, a z drugiej nagle organizowany jest piękny festiwal muzyki klasycznej. Ale najważniejszy w tym, proszę Państwa, miasteczku jest oczywiście Romain Bardet. Francuzi już nawet też nazywają to zjawisko bardetomanią, i to zjawisko towarzyszy licznym turystom na każdym kroku. Oznaczone i oznakowane są wszystkie trasy treningowe, po których porusza się Romain Bardet. Coraz więcej jest cykloturystów, którzy wyruszają na te trasy, ustanawiają rekordy, notują najlepsze wyniki. No i Bardet odmieniany jest przez wszystkie przypadki i Francuzi bardzo liczą, że w tym roku jest to zupełnie możliwe, bo przecież odpadło kilku konkurentów na skutek kontuzji, między innymi Christopher Froome, odpadł też Holender Tom Dumoulin, a więc no, otwiera się jakoby szansa niejako przed Romainem Bardet i Bardet być może dokona tego, czego przez wiele lat nie potrafił dokonać żaden Francuz. Z zabytków tego małego miasteczka wymienić należy Bazylikę Świętego Juliana, największy kościół romański w Owernii. Miasto leży też na trasie pielgrzymów, którzy udawali się do Santiago de Compostela i samo też było celem licznych pielgrzymek do tej bazyliki, która znajduje się w miasteczku. No a jeśli Bardet wygrałby rzeczywiście Tour de France, to już wtedy pielgrzymi, nie tylko pielgrzymi będą ciągnąć do Brioude, ale przede wszystkim kibice kolarski. Co tu się pije? Nie ma mowy o winie. Pije się, proszę Państwa, wodę. Woda nazywa się Saint-Géron i znana jest jako woda mineralna gazowana, którą pił już sam Juliusz Cezar. A więc warto spróbować. Próbujmy.